Cześć, witam, witam Was w kolejnym wydaniu mojego wideovloga. Bardzo ważny temat. Ostatnio na Facebooku zobaczyłem taką konwersację mojej znajomej, która wrzuciła e, pewien artykuł i tam odezwały się, odezwali się ludzie, którzy no moim zdaniem nie mają nic wspólnego z treningiem. Chodziło o treningi. Dlaczego mężczyźni nie trenują pośladków? I zaraz się właśnie do tego nagrania, do tego nagrania, do tego artykułu ustosunkuję. Dzisiaj będę mówił, dlaczego tak w dzisiejszych czasach jest ciężko się rozwijać, bo wiadomo, trening siłowy to jest część naszego rozwoju. I właśnie tam później w komentarzach było, że mężczyźni nie dbają o siebie ogólnie, ogólnie ludzie, ale tam było mówiono właśnie o mężczyznach głównie, że, że właśnie nie mamy, po prostu może nie mamy czasu, może nam się nie chce właśnie. A dlaczego tak jest? Dlaczego mimo tego, że mamy taki dostęp do różnych informacji, różnego rodzaju kanałów na YouTubie, możemy się wszystkiego uczyć, mamy różnego rodzaju dojścia do kursów, szkoleń, książek, które możemy zamawiać, które mo- możemy dostać na maila, audiobooki, e-booki, tak? M P trzy, wszystko jest w zasięgu ręki. Dlaczego tak ciężko jest dzisiaj się rozwijać? Dlatego, że odpowiedź jest jedna. Mamy bardzo dużo zapychaczy czasu w dzisiejszych czasach. Numer jeden to jest tak, ten piękny nasz kochany telewizor. Telewizor jest naszym głównym zapychaczem czasu. Niektórzy ludzie spędzają ponad pięć sześć godzin dziennie przed telewizorem. Ale jak udowodnili naukowcy, oglądanie zbyt dużej ilości spędzania czasu przed telewizorem obniża naszą samoocenę i również nasze poczucie własnej wartości spada. Kolejne bardzo ciekawe em, a, ko-, y, doświadczenie, które właśnie robili naukowcy, mówi o tym, że pytali się, co jest najbardziej drogą rzeczą w twoim domu i obliczyli, że znowu jest to nasz kochany telewizor. Telewizor, dlatego że telewizor, mimo to, że może masz telewizor za tysiąc, może masz za kilka tysięcy, ja na przykład telewizora w ogóle nie używam, nie jest mi potrzebny, ale właśnie telewizor. To nie jest tak, że twój telewizor kosztuje może tysiąc funtów, tysiąc dolarów, może kosztuje pięćset, nieważne. Obliczyli, że koszt telewizora rocznie to jest znacznie, znacznie więcej. Ktoś obliczył, że to jest ponad dwadzieścia tysięcy. Ktoś sobie może powiedzieć, no jak, jak może mój telewizor kosztować dwadzieścia tysięcy? To jest niemożliwe. Tak, bo ilość czasu, którego ty spędzasz przed telewizorem, który oglądasz właśnie te programy, te, te kanały, żeby tylko zapchać twój czas, to przekłada się na dziesiątki tysięcy, dlatego że w tym czasie mógłbyś zainwestować swój czas w czytanie książek, rozwijanie się i wtedy już w dłuższej perspektywie czasu otrzymałbyś za jakiś czas zwrot. Tylko że my w dzisiejszych czasach chcemy mieć życie łatwe, piękne i przyjemne. Tak to właśnie być, tak? Łatwe, piękne, tak? To, to było łatwe, piękne i przyjemne. Tak, tak właśnie chcemy mieć życie. Ale wiadomo, nasze życie się nie poprawia od robienia łatwych i przyjemnych rzeczy, tylko od właśnie inwestowania czasu w te rzeczy, które przynoszą nam największą korzyść w dłuższej perspektywie czasu. I to jest właśnie nasz główny problem. My zapychamy sobie czas niepotrzebnymi rzeczami. Wracamy z pracy i byśmy chcieli na przykład iść na siłownię. I wtedy mamy wybór, niestety stoimy przed takim bardzo, bardzo ciężkim wyborem. Czy iść na siłownię, a może zostać w domu, oglądać znowu telewizję, a może prze, przesuwać tym paluszkiem w górę i w dół i oglądać sobie Instagrama, zdjęcia, Facebooki, obojętnie co. A jeśli chodzi o treningi, no to wiadomo, ten głos nasz w głowie mówi, a po co będziesz jechał, po co będziesz się zmęczył, zostań sobie w domu. A niektórzy jeszcze lepiej, bo sobie piwko walną, jakieś pizzy zjedzą, to jeszcze jest lepiej. To wtedy już, wtedy jesteś w siódmym niebie. Ale wiadomo, cierpi na tym twoja efektywność, cierpi na tym twoje życie, a wiadomo, życie masz tylko jedno. Jak zmarnujesz, to nie miej wtedy pretensji do, to kiedyś to słyszałem i to zapamiętałem. Nie miej pretensji do garbatego, że ma, że ma dzieci proste. Zapamiętałem to i to jest bardzo fajne. Dlatego, dlatego jest bardzo ważne, aby kontrolować, co robimy z naszym czasem, jak spędzamy czas, w co inwestujemy naszą energię. Bo jeżeli będziemy inwestowali w rzeczy, tak jak powiedziałem, proste, łatwe i przyjemne i będziemy zapychać niepotrzebnymi rzeczami, typu właśnie wiadomości, typu właśnie różnego rodzaju Big Brothery, będziemy śledzić innych, a nie będziemy się skupiać na naszym życiu, nasze życie się nigdy nie poprawi i niestety zostaniemy tu, gdzie jesteśmy. A to nie jest dobre, to nie jest dobre. Dobra. Na dzisiaj to wszystko. Jeżeli lub-, polubicie, jeżeli lubicie ten filmik, tak, to subskrybujcie kanał, zostawcie koment, dajcie lajka, a my się widzimy w kolejnym filmiku. Także komentarze, bardzo ważne. Ja będę odpowiadał na komentarze, jak komentarze są. Więcej mam komentarzy na YouTubie. Chciałem troszeczkę więcej komentarzy właśnie na Facebooku, żebyśmy mogli sobie porozmawiać. A co, a na dzisiaj to już wszystko. Udanego dnia, trzymajcie się. Cześć!